Przede wszystkim uważam, że to jest atrakcyjna forma rozwoju tych dzieci. Przede wszystkim, tak jak w dzisiejszych zajęciach, kładliśmy nacisk na wszechstronny rozwój, tak? Nie tylko specjalizacja typowo piłka nożna, tylko wszechstronny rozwój. Poprzez aktywną formę ruchu zachęcamy dzieci do po prostu bycia aktywnym i liczymy na to, że one pozostaną w tym sporcie na dłuższy okres czasu. W tej chwili najmłodszy rocznik, jaki posiadamy, to jest rocznik 2017 i prowadzimy zajęcia 2 razy w tygodniu, one trwają około 60 minut. Później wraz, że tak powiem, z rozwojem danego zawodnika i ilość treningów i długość ich się wydłuża. W tym sezonie jakby otworzyliśmy akademię dedykowaną właśnie również dla dziewcząt. Trenują one osobno, dziewczynki osobno, chłopcy osobno, dlatego każdy, że tak powiem, może do nas dołączyć. Te emocje, które te dzieci nam tutaj pokazywały, pokazują, że podobały im się te zajęcia, były one dla nich atrakcyjne.